Opis tańca rasy. Podniesienie wzgórza Govardhana przez Krysznę, zabicie przez niego wielkiej wiedźmy Putany i innych są wszystkie niewątpliwie niezwykłymi dokonaniami. Podobnie również niezwykłym tańcem jest jego rasa i nie może być ona naśladowana przez żadnego zwykłego człowieka. Zwykła osoba zaangażowana w swoje obowiązki, tak jak Arjuna, powinna spełniać te obowiązki dla zadowolenia Kryszny. To leży w jej mocy. Arjuna był wojownikiem i Krishna chciał, aby walczył on dla jego zadowolenia. Arjuna zgodził się, chociaż początkowo nie miał zamiaru walczyć, dla zwykłych osób wypełnianie obowiązków jest koniecznością. Nie powinny one w sztuczny sposób starać się przeskoczyć same siebie imitować Krysznę poprzez angażowanie się w rasa lilę, doprowadzając w ten sposób do własnej ruiny. Nie powinno się mieć żadnych wątpliwości co do tego, że Krishna nie miał żadnego osobistego interesu we wszystkim, co robił dla korzyści gopi. Jak oznajmia Bhagavad Gita, namam karmani limpanti. Krishna nigdy nie odbiera skutków swoich czynów, czy to w postaci cierpienia, czy radości. Dlatego niemożliwością dla niego jest działanie w sposób niepobożny. Jest on transcendentalny w stosunku do wszystkich czynów i zasad religijnych. Nie podlega on wpływom sił natury materialnej, jest on najwyższym kontrolerem wszystkich żywych istot, czy to w społeczeństwie ludzkim, czy w społeczeństwie półbogów na planetach niebiańskich, czy też w niższych formach życia. Jest on najwyższym kontrolerem wszystkich żywych istot i materialnej natury, dlatego nie ma on nic wspólnego z religijnymi czy niereligijnymi zasadami. Shukadeva Goswami dalej tłumaczy, że wielcy mędrcy i bhaktowie, którzy uwolnieni zostali od nieczystości uwarunkowanego życia, mogą poprzez pielęgnowanie Krishny, najwyższej osoby Boga, wewnątrz swoich serc, poruszać się swobodnie nawet wewnątrz nieczystości tej materialnej natury. W ten sposób również nie są zależni od praw przyjemności i bólu w trzech gunach materialnej natury, jak więc mogli Krishna, który pojawi się w swojej wewnętrznej mocy, podlegać prawom karmy. I w Bhagavad Gita Pan wyraźnie mówi, że zawsze, kiedy pojawia się, czyni na to pomocą swojej wewnętrznej mocy, nie jest on zmuszany do przyjęcia ciała poprzez prawa karmy, jak zwykła żywa istota. Każda żywa istota jest zmuszona do przyjęcia pewnego typu ciała poprzez swoje uprzednie działanie. Ale kiedy Krishna pojawi się, zawsze pojawia się on w ciele. Ciało to jednak nie jest naruszane narzucane przez jego przeszłe czyny. Jego ciało jest wehikulem dla jego transcendentalnej przyjemności, które tworzone jest poprzez jego wewnętrzną moc. Nie jest on związany prawami karmy i monista Mayavadi musi przyjąć pewien typ ciała pod wpływem sił materialnej natury, dlatego jego twierdzenie, że jest równy Krysznie lub że jest Bogiem, jest tylko teorią. Osoba, która utrzymuje, iż jest równa Krysznie i angażuje się w rasa lila, stwarza niebezpieczną sytuację dla ogółu ludzkości. Kryszna, najwyższa osoba Boga, jest już obecny w ciałach gopi, ich mężów, jak stwierdza to Kathopanishad Nityo Nityanam Chetanas Chetananam, jest on przewodnikiem wszystkich żywych istot. Dusza najwyższa kieruje działaniem duszy indywidualnej i dusza najwyższa jest sprawcą i świadkiem wszystkich czynów. Bhagavad Gita stwierdza, że Kryszna obecny jest w każdym sercu i od niego pochodzi wszelkie działanie, pamiętanie i zapomnienie. I jest on oryginalną osobą, którą poznać można poprzez wiedzę wedyjską. Jest on autorem filozofii Vedanty i zna tą filozofię doskonale. Jak zwani wedantyści i Mayavadi nie są w stanie zrozumieć Kryszny takim, jakim on jest naprawdę, wprowadzają oni jedynie w błąd swoich zwolenników, imitując działanie Kryszny w nieautoryzowany sposób. Kryszna, dusza najwyższa każdego, już obecny jest w ciele każdego, dlatego jeśli patrzy on na kogoś lub obejmuje kogoś, to nie ma tam mowy o pragnieniu posiadania. Niektórzy pytają, że Kryszna jest samowystarczalny, to dlaczego w ogóle manifestował rozrywki z gopi, które niepokoją tak zwanych moralistów tego świata? Odpowiedź na to jest taka, że takie czyny są okazaniem szczególnej łaski upadłym, uwarunkowanym duszom. Gopi są również ekspansjami jego wewnętrznej energii, ale ponieważ Kryszna chciał objawić rasą lilą, one również pojawili się jako zwykłe ludzkie istoty. W świecie materialnym przyjemność jest ostatecznie manifestowana w związku seksualnym pomiędzy mężczyzną i kobietą. Mężczyzna żyje jedynie po to, by być przyciąganym przez kobietę, a kobieta żyje jedynie po to, by być przyciąganą przez mężczyznę. I jest to podstawowa zasada życia materialnego.
Skoro tylko dochodzi do takiego związku, ludzie coraz bardziej uwiklują się w egzystencję materialną. Po to, aby okazać im szczególną łaskę, Pan Krishna objawił swój taniec Rasa Lila. I po to tylko, by zachwycić uwarunkowaną duszę, ponieważ jest ona przyciągana przez seksualizm, może doświadczyć tego samego z Krishną i w ten sposób uwolnić się od uwarunkowań materialnych. W drugim kanto Śrimad Bhagavatam Maharaj Parikshit tłumaczy również, że rozrywki i czyny Kryszny są lekarstwem dla uwarunkowanych dusz. Jeśli jedynie będą słuchać o Krysznie, zostaną wyleczone z materialnej choroby. Mają one skłonność do uciech materialnych i przyzwyczajone są do literatury o seksie, ale poprzez słuchanie o tych transcendentalnych rozrywkach z gopi zostaną one uwolnione od materialnego zanieczyszczenia. Jak powinni słuchać i od kogo? Shukadeva Goswami również to tłumaczy. Trudność polega na tym, że cały świat pełen jest filozofów Mayavadi i jeśli oni stają się zawodowymi recytatorami Śrimad Bhagavatamu i kiedy ludzie, nie znając skutków filozofii Mayavadi, słuchają od takich osób, zostają wprowadzeni w błąd. Nie poleca się dyskutowanie o Rasa Lila wśród ogółu ludzi, gdyż są oni skażeni filozofią Mayavadi. Ale jeśli tłumaczy to ktoś zaawansowany i ludzie słuchają od niego, z pewnością słuchacze ci stopniowo wzniosą się do platformy świadomości Kryszny i zostaną wyzwoleni z materialnie uwarunkowanego życia. Innym ważnym punktem jest to, że wszystkie gopi, które tańczyli z Kryszną, nie byli w swoich ciałach materialnych. Tańczyli z Kryszną w swoich ciałach duchowych i wszyscy ich mężowie myśleli, że żony ich śpią przy ich boku. Tak zwani mężowie gopi byli już oczarowani zewnętrzną energią Kryszny i pod wpływem samej tej energii nie mogli zrozumieć, że żony ich poszli tańczyć z Kryszną. Jakie wobec tego są podstawy oskarżania Kryszny o taniec z cudzymi żonami? Ciała gopi, które należeli do ich mężów, leżeli w łóżkach, ale duchowe cząstki Kryszny tańczyli z nim. Kryszna jest najwyższą osobą, całkowitym duchem i tańczył on z duchowymi ciałami gopi. Nie ma zatem żadnego powodu do oskarżania Kryszny w jakikolwiek sposób.
Kiedy zakończył się już taniec rasa, noc przemieniła się w Brahma Muhurtą, noc Brahmy, bardzo, bardzo długi okres czasu, jak wyjaśnia to Bhagavad Gita. I Brahma Muhurta to okres 1,5 godziny przed wschodem słońca. Zaleca się, aby w tym czasie wstawać z łóżka i po skończeniu dziennej ablucji zaangażować się w czynności duchowe poprzez udział Mangalaratrika i intonowanie mantry Hare Krishna. Ten okres jest bardzo korzystny dla pełnienia czynności duchowych i kiedy ta pomyślna chwila nadeszła, Krishna poprosił gopi o odejście. Chociaż nie pragnęli oni porzucać jego towarzystwa, byli mu bardzo posłuszni i drogie. Skoro tylko Krishna poprosił je, by powrócili do domu, zrobił to natychmiast. Zrobili to. Jeśli ktoś rzeczywiście słucha o Rasa Lila, zostaje całkowicie uwolniony od pragnienia życia seksualnego i wzniesie się na najwyższy poziom zrozumienia duchowego. Na ogół ludzie, dlatego że słuchają od Majawadi i sami są Majawadi, coraz bardziej uwiklują się w życie seksualne. Uwarunkowana dusza powinna słuchać o Rasa Lila od mistrza duchowego i pobierać od niego nauki, tak aby mogła właściwie zrozumieć całą sytuację. W ten sposób można osiągnąć najwyższy standard życia duchowego. W przeciwnym razie będzie się materialnie uwiklanym. Materialne pożądanie jest rodzajem choroby serca i dla wyleczenia tej materialnej choroby serca uwarunkowanej duszy poleca się słuchanie, ale nie od impersonalistycznych lotrów. I jeśli słucha się z właściwego źródła, z właściwym zrozumieniem, wtedy sytuacja będzie odmienna. Shukadeva Goswami użył słowa Shraddhanvita dla określenia osoby, która została wyszkolona w życiu duchowym. Shraddha, czyli wiara, jest początkiem. Ten, kto rozwinął swoją wiarę w Krysznę jako najwyższą osobę Boga, najwyższej duszy, Może zarówno opisywać, jak i słuchać. Shukadeva również użył słowa anushrunuyat. Należy słuchać od sukcesji uczniów. Anu znaczy brać przykład, podążąc za kimś. I anu znaczy zawsze. Więc należy zawsze podążać śladami sukcesji uczniów i nie słuchać od żadnego przypadkowego, profesjonalnego recytatora Majawadi czy zwykłego człowieka. Anushruyat to znaczy, że należy słuchać od osoby autoryzowanej, która jest w sukcesji uczniów i zawsze zaangażowana jest w świadomość Kryszny. Jest ktoś pragnie słuchać w ten sposób i wtedy rezultat będzie pełny. Poprzez słuchanie Rasa Lila zostanie on wzniesiony do najwyższej pozycji w życiu duchowym. Shukadeva Goswami użył dwóch specyficznych słów: bhaktim i param. Bhaktim param oznacza takie pełnienie służby oddania, które jest ponad etapem początkowym. Ci, którzy jedynie przywiązani są do kultu świątynnego, ale nie znają filozofii bhakti, czyli służby oddania, są na etapie początkowym. Ten rodzaj bhakti nie jest stanem doskonałym. Doskonały stan bhakti jest całkowicie wolny od materialnych zanieczyszczeń. Najbardziej niebezpiecznym aspektem tego zanieczyszczenia jest pożądanie, czyli życie seksualne. Służba oddania bhakti param jest tak potężna, że im większy robi się w niej postęp, tym bardziej traci się pociąg do życia materialnego. Ten, kto rzeczywiście czerpie korzyści ze słuchania o tańcu rasa, ten z pewnością osiąga pozycję transcendentalną i na pewno uwalnia się swoje serce z wszystkich śladów pożądania. Srila Vishwanath Chakravarti Thakur zauważa, że według Bhagavad Gita dzień Brahmy i noc Brahmy są okresem trwającym 4 300 000 lat słonecznych pomnożonych przez 1000. Według Vishwanatha Chakravarti Thakur taniec rasa trwał przez jedną taką noc Brahmy, ale gopi nie byli w stanie tego zrozumieć. Aby spełnić ich pragnienie, Krishna rozciągnął tę noc w taki długi okres czasu. I ktoś może zapytać, a jak to było możliwe? I Vishwanath Chakravarti Thakur przypomina nam, że Krishna, chociaż związany małym sznurem, mógł ukazać swojej matce cały wszechświat w swoich ustach. Jak to było możliwe? Odpowiedź jest taka, że może on zrobić wszystko dla przyjemności swoich bhaktów. Podobnie, ponieważ gopi pragnęli cieszyć się Kryszną, otrzymali szansę obcowania z nim przez tak długi czas. Zrobił to, by wypełnić swoją obietnicę.
Kiedy Krishna skradł ubranie gopi, kiedy kąpali się oni w Jamunie, obiecał im wtedy, że pewnej nocy w przyszłości spełni ich pragnienia. Dlatego jedną noc cieszyli się one towarzystwem, jak i Kryszny jako swoim ukochanym mężem, ale ta noc nie była zwykłą nocą. Była to noc Brahmy i trwała ona miliony, miliony lat. Wszystko jest możliwe dla Kryszny, który jest najwyższym kontrolerem. I w ten sposób Bhaktivedanta kończy wyjaśnienie do 32 rozdziału książki Krishna zatytułowanego Opis tańca Kryszny. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare.